Siemano w środę. <clears throat> Mamy godzinę już prawie osiemnastą, ja dalej walczę z R S M-em. <clears throat> Jestem na ostatnim polu już tym dwudziestoośmiohektarowym. Na tym moim ulubionym, to są te domki z, z dojściem do wody. Ale patrzcie na to, kończę akurat, znaczy kończę, w połowie jestem. I co? Zaczyna kropić. Idealne warunki. R S M <clears throat> będzie wylany, wszystko pszenica. dwieście dziesięć hektarów będzie. I idealnie zaczyna padać. Lepszej pogody na R S M lania nie mogliśmy wybrać. Pierwsza klasa. Patrzcie, jakie to domki są zarąbiste. I tam jest woda. Zaraz wam pokażę. Ale jak dojadę do końca. Jak opryskiwacz jest upierniczony. Czekajcie, przybliżę. To przez składanie, jak składam i z lancy wylatuje R S M. Ale zaraz wyjdę na zewnątrz, to wam pokażę jeszcze dokładnie. A, i odpaliłem w końcu swoją <clears throat> kamerkę GoPro osiem, czy tam dziewięć. Czekajcie. Zapięta jest. Nawet powiem wam szczerze, że ósemka to jest GoPro GoPro osiem. osiem, tak, osiem. Uszy mi się zatkały i kurde nie słyszę, co mówię. <clears throat> GoPro osiem i stwierdziłem, że coś zacznę nagrywać na YouTube, jakieś vlogi. Coś dłuższego. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. Dobra, zaraz wyjdę na zewnątrz. To wam pokażę. Dobra, zatrzymałem się. Buciki. I idziemy. Patrzcie, jak beczka opierniczona jest. Wszystko z R S M-u. Tu. A z drugiej strony chyba jeszcze bardziej. O, tu lepiej widać. Będę miał co myć. Nie wiem, czy dzisiaj jak zjadę do mycia. Chociaż mam tutaj lanc ten, ale to